Co tam? Trzy minuty to bardzo dobry czas, żeby w wakacje, czas pięknych wspomnień, czas pięknych przeżyć, pięknej pogody, choć z tym pewnie też różnie bywa, siąść przy Bożym Słowie, które jest najpiękniejsze, i odkryć przede wszystkim Bożą miłość, która dzisiaj aż kipi z tych czytań, bo dzisiaj święty Paweł mówi, że stracił wszystko dla Chrystusa, dlatego, ale właśnie, dlaczego on tak mówi? Bo to ostatnie zdanie jest kluczem do tego wszystkiego, bo odkrył, że Chrystus wszystko wydał za niego i umiłował go, że jest pokochany. I to jest coś, od czego trzeba tak naprawdę zacząć. To czytanie się tam kończy, ale to jest źródło tego doświadczenia Pawła. Czasami może ktoś się, nie wiem, zmusza do wiary, bo, bo pewne rzeczy nie czuje. Czasami tak jest, że pewne, przez pewien etap no, nie czujemy pewnych rzeczy w naszej wierze. Ale to, co dzisiaj widać w świętym Pawle, to dlatego, można powiedzieć, jak psalmista dzisiaj też mówi, że Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. Dlaczego? Bo odkrył, jak bardzo Bóg go kocha, jak bardzo jest dla niego drogi. I odkrył pewnie też to, co dzisiaj mówi Ewangelia, że jest wszczepiony w Chrystusa, z niego się może czerpać życie. To wszystko będzie abstrakcją, to wszystko będzie tylko takimi pustymi słowami, sloganami, że Bóg cię kocha, że Bóg ma dla twojego życia wspaniały plan, że w ogóle warto dla niego wszystko poświęcić, dopóki tego nie doświadczymy. Więc żeby to słowo rozjaśniło się przed nami dzisiaj, bo myślę, że tego chcielibyśmy, to trzeba wejść w to doświadczenie przede wszystkim. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby pozwolić Panu Bogu jakoś się poprowadzić. Czasami trzeba wyjść z różnych naszych takich codziennych spraw, odnaleźć jakąś taką chwilę tylko dla Boga i dać też taką przestrzeń, żeby On nawet mógł mi to pokazać. Święty Paweł przez ileś tam lat no, został porwany przez Pana Boga, można powiedzieć, żeby i on doświadczał tej miłości. Nie zawsze ma każdy z nas taką możliwość oczywiście, żeby wyłączyć się z życia i zająć tylko takimi sprawami, bo mamy dużo obowiązków. Ale jeżeli masz tylko chwilę czasu, to znajdź chociaż piętnaście minut, pół godziny na taką przestrzeń, kiedy Jezus będzie ci mógł pokazać, jak bardzo cię kocha, kiedy będziesz czerpać. I to jest też ważne, że ta winna ratorość, jesteśmy wśród roślin, tutaj w ogóle pozdrawiamy te rośliny, one też nam pokazują, że one są cały czas wszczepione. To nie jest coś takiego jednorazowego, tylko że a raz na jakiś czas się podłączy, tak jak telefon do ładowarki.
Mamy być jak winny krzew, a nie ładujący się telefon, bo telefon to jest tak, że tego nie za bardzo lubię, jak są rekolekcje i niektórzy mówią, że przyjechałem naładować baterię. To jest złe podejście. Rekolekcje nie są po to, żeby naładować baterię, tylko żeby głębiej doświadczyć Boga i to jest wpisane w całokształt naszego doświadczenia, naszego życia. Że to jest jakby przystanek w drodze, ale to się musi, to musi być kontynuowane dalej. To nie jest tak, że raz na rok się naładuję na rekolekcjach, ma mi starczy na cały rok. Nie. Ja mam być jak winna latorośl, która jest cały czas wszczepiona tak naprawdę w winny krzew i nieustannie czerpie i tą miłość Bóg nieustannie będzie ci dawał. Yy, to to jakbyśmy, nie wiem, raz na miesiąc pili wodę. No, to musisz codziennie się napić wody, chociaż szklankę, czy tam dwie, czy nawet tam mówią więcej, nie? Ci specjaliści wszyscy, żeby żyć. No i to tak jest też, nie? No nie możesz sobie, naoddycham się przez yy, dwie godziny i potem przez cały dzień nie będę oddychał. No musisz nieustannie oddychać. Więc to jest też takie wyzwanie. Czasami nie doświadczamy tej miłości Boga, bo brakuje nam systematyczności w modlitwie, takiej systematyczności w życiu duchowym, stałej pracy, tylko właśnie ładujemy baterię raz na jakiś czas. Bardzo nie lubię tego. To jest takie, nie, nie pasuje. To w ogóle, jak ktoś tak podchodzi do rekolekcji, no wiem, że czasami tak się mówi, ale to nie jest poprawne, więc tak nie mówcie. To nie jest czas ładowania baterii, ale jest to czas pewnie odświeżenia, pogłębienia, takiego czasu, kiedy mogę bardziej odpocząć przy Panu Bogu i potem rzeczywiście mi jest łatwiej, ale to jest coś, co musi być kontynuowane dalej. Więc idziemy dalej drogą. Zaraz Wam nagram gdzieś tam dalej, pewnie następny odcinek już na jutro. Więc niech Was Pan Bóg prowadzi, błogosławię Wam na ten dzień i czerpcie z niego, bo to, co święty Paweł mówi, nie, mo- nie musi być tylko jakimś pięknym słowem z Pisma Świętego, ale może być również Twoim doświadczeniem. Nie wierzysz? To spróbuj. Jak nie spróbujesz, no to się nie dziw, że tego nie doświadczasz. No tak to jest w życiu, że trzeba spróbować. Niech Was Bóg błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Do jutra, do zobaczenia w Co tam trzy minuty.